Katarzyna Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Jutro prawie w całej Polsce na aurę wpływał będzie wyż znad Niemiec. Tylko na południowym wschodzie pogodę pogorszy front atmosferyczny związany z niżem znad Rumunii, a z północnego zachodu napływać będzie do nas chłodne polarnomorskie powietrze. Rano zanikający deszcz możliwy jest w pasie wybrzeża. Do południa deszczowe chmury występować będą też na Podkarpaciu i tam opady mogą być intensywne. Później już wszędzie będzie pogodnie i dość słonecznie. Jutro w ciągu dnia termometry w naszym kraju wskażą od 12 do 15 stopni, ale w okolicach Zakopanego będzie dużo chłodniej, tam zaledwie 4 stopnie. Teraz sprawdźmy prognozy dla Dolnego Z temperaturą od tylko 1 stopnia w Jeleniej Górze do 6 we Wrocławiu i w Legnicy, ale nad ranem w wielu miejscach mogą wystąpić przygruntowe przymrozki. Poranek na Dolnym Śląsku rześki, ale pogodny i dość słoneczny. Na niebie pojawiać się będą chmury kłębiaste, ale nie przyniosą deszczu. W trakcie dnia zachmurzenie może być nieco większe. Jednak nadal pojawiać się będą słoneczne chwile i opadów nie musimy się obawiać. Będzie jednak nieco chłodniej niż ostatnio, bo w najcieplejszej chwili dnia termometry wskażą od 9 stopni w Kłodzku do 13 w Legnicy i we Wrocławiu. Jutro wzrost ciśnienia do 1014 hektopaskali, wiatr zachodni i północno-zachodni umiarkowany i tylko rano jeszcze chwilami może być silniejszy. Biometr korzystny, pogoda ma dobrze wpływać na nasze samopoczucie i dobre będą również warunki drogowe. Dziś o pogodzie to wszystko. Miłego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.